Cześć, tutaj mister Assassinu i witam Was po raz kolejny w grze Dead Space. Dzisiaj wejdziemy do tej... E, wejście do sterowni silnika właśnie. Wejdziemy do tego pomieszczenia, jest to dosyć duże pomieszczenie. E, I dzisiaj nagram jeszcze tylko ten odcinek, e, ponieważ mm, myślę, że nie będę nagrywał na zapas, bo nie jestem wczuty w klimat też za bardzo, może potem będę jakoś bardziej, bardziej wczuty w... What? Wcześniej ich tutaj nie było, nie? Dlatego jestem zdziwiony. Wiem, że jeszcze jest coś po prawej. Dobra, chyba wszyscy. What the fuck? O Boże, nie. Rany, nie, proszę. Jeszcze żyje to wielkie. Ładuj, ładuj, ładuj. I dlatego by się przydał troszeczkę miotacz ognia. Dobra, myślę, że wszystko. Przeszukamy sobie troszkę to miejsce, bo wiem, że tu troszkę rzeczy jest. A właśnie takie rzeczy jak energia plazmowa mi się przydadzą. Bo tutaj to nie był koniec zabawy. O, fuck. Troszeczkę zacinają te, te wejścia, no ale trudno. Trzeba jakoś to przeżyć. Znaczy blokują, nie zacinają. Dobra, jeszcze tam jest jedna skrzynka. Nawet w sumie o niej nie wiedziałem, szczerze mówiąc. No jak widzicie, dają nam dużo energii plazmowej. Dobra. O, nawet mamy węzeł mocy kolejny, super. Tu jeszcze chyba nie byłem. Nie no, tu już wziąłem chyba wszystko. Jeszcze sprawdźmy po drugiej stronie. Średni zestaw medyczny. I chodziło mi tutaj. Tu chyba już nic nie ma. Tak mi się wydaje.
Dobra, jeszcze tutaj, szybciutko, bo widzę, coś się świeci. Energia plazmowa i możemy chyba odpalać. O, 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 o. Złoty półprzetwornik do sprzedania. Dobra, więc... No to to było wielkie, ale dobra, mniejsza o to. Mam przeładowane, w razie czego trójka to jest włączenie kolejnej broni, gdzie mam pociski, super. I na razie weźmiemy zwykłą piłę plazmową. Pyk.
Ignition sequence initiated. Please stand by.
Tak. Ładuj, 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 ładuj. Cholera. O fuck. E, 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 nie, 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 nie. Muszę na-, załadować się szybko.
Engines ready. Please confirm ignition.
Dobra, żyję. Nie powiem, że dobrze, ale ledwo. Czy to by było wszystko? Trochę nie chce mi się wierzyć. Wow, dobra. Zamknięte. Aha, muszę chyba jeszcze raz uruchomić. Czy coś takiego. O, nie, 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 fuck. Nie o to mi chodziło. Dobra. Zapłon.
Engines firing.
Czy... Dobra, spadamy. Otwórz. Wow. No dzieje się.
It's working. We're online and functional. Finally, some good news. Get a tram to the bridge, Isaac. I'm gonna take us back into a geostation.
Wait, wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline.
On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it.
God damn it! I'll start working on it from here. Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
Dobra. Widzimy, dalej nie jest za różowo. Ja oczywiście teraz sobie to zapiszę. I tak, to było z poprzedniego odcinka, więc ja zapiszę sobie to tutaj. Mm, tak, dobrze, dobrze, jest wszystko tutaj i możemy lecieć dalej, ale najpierw wezmę sobie piłę plazmową, bo myślę, że ona jest bardziej poręczna i sprawdzę sobie ekwipunek, ile ja mam. No nie za dużo. Dobra. Amunicji chciałem sprawdzić, ile mam. Dobra, możemy chyba podbiec. Teraz mam złapać kolejkę. Ej, gdzie, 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 gdzie? Ja tu mam chyba jakiś skrót. Aha, tutaj. Powrót do sterowni. Taki bardzo szybki. Ale to jest nowa droga. I wiem, że coś tu może być. E, tak się to robiło. Spacją. Dobra, tutaj jeszcze amunicja czy coś takiego. Okej, nic nie ma. Dobra, chyba nic nie ma. Jestem przeładowany? Jestem przeładowany.
Isaac. Isaac, where are you? It's me, Nicole.
No widzimy, że... Nie wiem, czy to był przekaz na żywo, bo Nicole to, jak przypominam, jest żona albo dziewczyna Isaaca. I ciekawe, czy to było na żywo, czy to było wcześniej nagrane. Okej, mam wrócić po prostu tutaj. Teraz chyba nic tutaj nie ma. Mam nadzieję. Jak widzimy, jest czysto. Znowu tu jesteśmy. Cofam to, że jest czysto. Ty śmieciu! O rany. Dobra. Jeszcze raz do magazynu, bo wiem, że tam chyba jest coś do sprzedania albo do kupienia. Na pewno jest do sprzedania. Aha, yy, rozpruwacza. I tak, yy, mamy do sprzedania złoty półprzetwornik właśnie. I tutaj chyba nic już nie ma. dziewięć tysięcy. Karabin pulsacyjny. Na razie nie. Pierwsze co kupię to będzie raczej miotacz ognia. Może potem mi się przyda, a na razie nie. Chyba nic ciekawego już nie mam, żeby tutaj wziąć. Nie, jednak energii plazmowej... A nie, energii plazmowej mało, mam więcej tych stelaży liniowych. Chociaż wiecie co? Sprzedam jedno, bo ja i tak tego dużo nie używam. I kupię sobie za to węzeł mocy. To myślę, że jest dobry deal. Okej. Mamy już trzy. I jak spotkamy pierwszy warsztat, to oczywiście wykorzystamy go bardzo dobrze. Jeszcze raz oczywiście zapiszę. Taki standard. Yy, To będzie tutaj. Korekta kursu. Pyk. Dobra. I idziemy dalej. Przeładowane, przeładowane. Mam po prostu wrócić teraz do tego. O, widzieliśmy, nie musiałem kupować. Tu miałem kredyty. No ale, znaczy sprzedawać. Teraz trudno. No to lecimy do Hammonda i widzę, że jesteśmy bardzo blisko. Yy, bardzo blisko tej jednej fajnej lokacji. Dobra. Cel osiągnięty. Rozdział trzeci. Korekta kursu ukończono. E, czy chcę zapisać grę? Tak. I zapiszę ją sobie oczywiście tutaj, standardowo. Tak. Dobra, i lecimy dalej. Czyli teraz lecimy, jak widzicie, na mostek. Już byliśmy teraz gdzieś tam w sterowni, blisko silniku, silnika, czy silników, nie wiem, czy tu jest jeden, czy jest kilka, mniejsze, to jesteśmy na mostku. Zaczynamy nową, nowy rozdział. What the fuck?
Isaac, come in. Kendra's right. The A D S is completely shot. I'll need your help to fix this. Kendra, if you can hear me, see if you can get into the ship's reports. It sounds like you have better access from there.
When were you going to tell us about the artifact, Hammond? This marker.
I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet.
It's on the ship?
In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is.
Really? C E C didn't know anything about it. You're lying.
Back off! I am not the bad guy here. We're all shaky right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it.
No tak, o, jeszcze.
We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Hammond out.
E, dobra, jak wiadomo, nie zawsze kapitan może zdradzić wszystko swoim tam, swojej załodze. To jest oczywiście jasne, ale też no nie można e, pamiętać, znaczy nie można e, rozkazać komuś, żeby tam leciał w coś, w, znaczy pakował się w coś, czego, o czym nie wie, to, to, to mi chodzi właśnie. A właśnie, sprawdźmy jeszcze mapę, bo tutaj mapa jest bardziej przejrzysta. Trzy poziomy takie jakby. I teraz mamy lecieć na mostek. Spotkaj się na mostku z Hammondem. Aha, tak. No i tutaj praktycznie już chyba był dopiero trzeci odcinek, który nagrywałem, a jak widzicie jestem... What the fuck? What the fuck? Ja nie mogę nawet tego... O Boże. Nie mogłem nawet celownika użyć. Co to było? What the fuck? Spadaj! Nie mogłem tego nawet tutaj celownika użyć. I mam nadzieję, że to nie wyskoczy trzeci raz. Masakra. Dobra, idziemy dalej.
Główny Artium, ale najpierw wejdźmy do magazynu. Bo tam, znaczy chyba już nic nie było, przecież przed chwilą byliśmy w magazynie. Okej, a w ogóle, nie, w magazynie nic nie mam. Nie, chyba nic tu ciekawego nie mam. Nie, nie, nie. A podnosiłem jakiś... Nie, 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 przed, przed chwilą, dobra, wychodzimy stąd, nie ma sensu. Idziemy dalej. Masakra w ogóle to było. I tak, to jest ten piękny widok. Po prostu wow. No i to te, te drzwi... O fuck!
Warning. Hull breach detected.
Ja pierdzielę.
Isaac, impact on the bridge, right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid. Life support is stabilized. We've got to get the A D S working.
Masakra. Dobra, weźmy co się da i spadamy tam dalej. Niedługo nie będę wiedział już e, więcej o grze, bo pamiętam... Tutaj gdzieś kończyłem odcinek, znaczy gdzieś, wiem dokładnie gdzie, zaraz wam powiem. Ale najpierw pozbierajmy ten cały syf, który tutaj mam. Co, co to w ogóle jest? Winda statku po prostu? Aha, do, do poziomu tam statku jakiegoś niżej, mniejsza o to. Dobra. Nawet nie wiem, co wziąłem. Energię plazmową zbieramy dosyć dużo teraz, widzimy. Tu jest coś jest. Nieźle, nieźle to wygląda, muszę przyznać. Wiem, że tu coś jeszcze... O właśnie, tu było coś.
Bridge, come in. We've been boarded. Repeat, the ship has been boarded. We are under attack. Open fire! What the hell are they? They, they've already killed most of the deck staff. We need security back up here immediately. Guns are useless. We can't hold them back for very long.
No nieźle. Dobra, czy wszystko wziąłem? Tu jeszcze coś leży. I to jest chyba wszystko. Możemy zejść niżej. Tu jest zapis, oczywiście zapiszemy sobie. I dziesięć minut jeszcze mamy gry. Mm, tutaj, tutaj, to jest rozdział czwarty, tak. Ładnie to wygląda, ta planeta. Znaczy widać, że to jest yy, Po prostu screen, ale tak jakby się przesuwa. Też fajnie jest ujęte. Mniejsza o to, widzimy masakrę tutaj ogólnie. I teraz idziemy niżej. Jeszcze sprawdzę mapę na chwilę, gdzie jest następny zapis, tak z ciekawości. O rany. E, jesteśmy tu, mamy iść na dół. Nie, widzę, że zapis jest blisko. Dobra. No i tu ostatnim razem kończyłem. Kończyłem odcinek, a teraz schodzimy niżej. Mamy się spotkać z Hammondem, on na pewno gdzieś jest tu blisko. Ale coś czuję, że długo z nim nie, nie pobędziemy. Kombinezon poziom trzeci, bardzo fajnie. To są kapsuły, które... E, tak mi się wydaje, że to były kapsuły, którymi się ewakuowali. Ewakuowali... Ewakuowała załoga. Teraz ich nie ma, po prostu są puste miejsca. Dobra. I gniazdo kapitańskie. Boże, Hammond.
Isaac. Damn, you scared me. Place is making me jumpy. Fucking asteroids coming through the roof. Look, I know Kendra doesn't trust me, but I don't know anything about a marker or anything else. This is supposed to be a repair mission. Plain and simple. This mess is the asteroid defense system. I can fix these boards, but the main power routing is shot. You're gonna have to reroute them manually through at least three junction boxes to activate the primary cannon. Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes. By the way, Isaac, be careful. I saw something out there. I don't know what. I only got a glimpse. But it was big. Really big.
Okej. Więc myślę, że to nie jest dobra informacja. Dziennik tekstowy. O, to może być ciekawe. E, przełożony drugi inżynier. Aha! Liczba zmarłych wzrasta, przypadki z tej pory. Wow! To jest lista... Lista wszystkich, którzy tu chyba pracowali. Znaczy lista zmarłych. O fuck. O ja pierdzielę. Dużo ich trochę. Dobra, jeszcze tutaj, co tu jest? Energia plazmowa, chyba mamy pełno. A myślę, że tu wrócimy, więc...
Mam wrócić i jaki jest mój cel, bo troszeczkę nie przesłuchałem. Uruchomienie windy. A no tak, bo winda teraz jest ten. Tutaj, więc yy, no widzę osiemnaście minut. Idziemy do tej windy. Boże, Hammond, tylko mi tu nie zgin.
Shit! Stand back! Oh, that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily. This readout doesn't look good.
Aha. Wow, czyli tu w kapsułach byli... What the fuck. Nieźle. Tu w kapsułach byli normalnie ludzie, ale niestety oni wszyscy się uratowali. Dobra. Teraz już nie wiem, co się będzie w grze działo, więc klimat wraca. To jest tylko niestety te sześć minut. Ale klimacik wraca. Tu już wszystko pozbierałem, więc tu nawet nie będę sprawdzał. Wiem, że teraz to... O kurwa, co? Sorry za, za to, że... What the fuck? What the fuck? Dajcie mi tą drugą broń, dajcie mi tą drugą broń. Spadaj, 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 spadaj. What the fuck, co to jest? Ktoś mi wytłumaczy może?
Your weapon can't punch through that thing's armor. Shoot it in the back, Isaac.
W plecy, jak? Ładuj, ładuj to proszę cię. Okej, wow.
Quarantine lifted.
To było epickie. Sorry za wyrażenie tam, ale... No... Tego się nie spodziewałem w ogóle. Co to w ogóle jest? Z tym z przodu nie mogę walczyć i to będzie ciekawe. pięć tysięcy mi dał, spoko. Dobra, przełączamy się znowu na tą zwykłą broń. Wezmę jeszcze sobie, załaduję stazę. Znaczy, bo stazę, życie po prostu. Zaraz, co on rozwalił?
Isaac, make us whole again.
What? To była Nicole, chyba. What? Ona już nie jest sobą. Przynajmniej to są moje spekulacje, wątpię. Dobra, tu coś jest? Sterownia windami, uruchom windy, ale najpierw na pewno muszę tutaj wejść. O nie, to jest warsztat, super. Przyda się, bo mamy cztery węzły mocy.
Dobra. I bierzemy teraz do warsztatu. Nic z tyłu nie ma? Nie ma. Dobra. Piła plazmowa. Cztery węzły mocy, czyli weźmiemy sobie, wpie-, pieprzymy na przeładowanie. Tak. Na pojemność. Tak i obrażenia. Tak i jeszcze, jeszcze raz na pojemność. Tak. Zostały nam obrażenia z najważniejszych rzeczy i dwa razy pojemność, ale do tego będzie trzeba dojść niestety klikając tutaj. Dobra, mniejsza o to. Zużyliśmy wszystko, możemy iść dalej. I zaraz tam wrócimy i zapiszemy. Mam nadzieję, że teraz tak to będzie wyglądać. To był taki w sumie mały bosik, dobra.
Atrium elevators are now online.
Ale widzę, tu niezły syf zrobił. What, to była ta... Ja, pamiętacie chyba tą dziurkę, nie? Tylko że z drugiej strony. Epic. Fajne, fajne połączenie. Dobra, tam jest zapis, dwadzieścia dwie minuty. E, dalej nie będę szedł, bo wiem, że e, odcinek wtedy się lekko przedłuży. Więc po prostu pójdziemy do zapisu i na tym skończymy dzisiejszy odcinek. A za tydzień będziecie mieli odcinki piątek, sobota, niedziela. I też nagram je troszkę później, bo na dzisiaj kończę nagrywanie. Więc dobra, to by było na tyle. Dalej się odbijają te skały o nas, a raczej, no skały można to tak nazwać, tylko że kosmiczne. Mniejsza o to. Dalej nie będę przeciągał. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek kolejny Wam się podobał. W końcu wchodzimy tam, gdzie ja nie byłem, Wy raczej też nie. W sensie nie wiem już dalej, nie znam dalej gry. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie i do następnych odcinków z gry Dead Space. Cześć!